Cześć! W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o systemach kancelaryjnych, czyli procedurach, całym zbiorze procedur, który określa zasady postępowania z dokumentami od ich wytworzenia do brakowania. Systemy kancelaryjne najczęściej występują w podmiotach publicznych, a bardzo rzadko w podmiotach prywatnych. Powodem jest jak zwykle prawo, a dokładnie ustawa z 14 lipca 1983 roku o Narodowym Zasobie Archiwalnym i Archiwach. Obecny stan prawny na dzień 3 lutego 2020, zwana często ustawą archiwalną, oraz rozporządzenie Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego z 20 października 2015 w sprawie klasyfikowania i kwalifikowania dokumentacji, przekazywania materiałów archiwalnych do archiwów państwowych i brakowania dokumentacji niearchiwalnej. Tekst jednolity z 17 stycznia 2019. Artykuł 5 ustawy archiwalnej jednoznacznie wskazuje, że dokumentacja powstająca w organach państwowych i państwowych jednostkach organizacyjnych oraz w organach jednostek samorządu terytorialnego i samorządowych jednostkach organizacyjnych, a także Artykuł 5 ustawy archiwalnej jednoznacznie wskazuje, że dokumentacja powstała w organach państwowych i państwowych jednostkach organizacyjnych oraz w organach jednostek samorządu terytorialnego i samorządowych jednostkach organizacyjnych, a także napływająca do nich, jest przechowywana przez te organy i jednostki. Z tego właśnie powodu w tych organach i jednostkach na pewno spotkamy się z normatywem kancelaryjno-archiwalnym. Mimo ogromnego rozwoju techniki informatycznej, które wprowadziły systemy elektronicznego zarządzania dokumentacją EZD, w większości przypadków nadal będziemy mieli do czynienia z systemami tradycyjnymi, w których dokumenty występują najczęściej w formie papierowej. Ale żeby nie było tak miło, nie ma jednego systemu kancelaryjnego, podobnie jak nie ma jednego ustroju państwa. Systemy kancelaryjne dzielimy najczęściej na trzy rodzaje: system dziennikowy, system bezdziennikowy i system mieszany. Każdy ma swoje zalety, każdy ma swoje wady, więc pozwólcie, że przybliżę Wam pokrótce każdy z nich. System dziennikowy. Jak sama nazwa wskazuje, bazuje na dzienniku, tak zwanym rejestrze kancelaryjnym, w którym odnotowuje się każde pismo wchodzące, wpływające do jednostki. Dziennik ten prowadzony jest odrębnie dla każdego roku kalendarzowego, a wszystkie wpisy odnotowywane w kolejności wpływu dokumentów do jednostki. Proste, łatwe, przyjemne. Co prawda dużo jest pracy przy rejestracji takiego wpływu i dla każdego otrzymanego dokumentu Odnotować musimy m.in. liczbę porządkową, datę wpływu, tak zwaną datę rejestracji pisma, tytuł przesyłki, krótkie określenie treści przesyłki, nazwę nadawcy, datę pisma, znak przesyłki, jeżeli takowy został nadany, a także informację, komu przydzielono pismo, np. dział, wydział, komórka czy nazwisko pracownika, a w końcu liczbę załączników. Rejestracja pisma polega zatem na wpisaniu pisma do rejestru oraz na umieszczeniu na nim tzw. Prezentaty, czyli pieczęci zawierającej znak pisma. Znak pisma określa przyjęty normatyw kancelaryjny, a najczęściej zawiera nazwę rejestru, numer kolejny wpływu, rok kalendarzowy, w którym dokonano rejestracji danego pisma. Na przykład LTZ 389 łamane na 2020, czyli lista dziennikowa 389 łamane na 2020. W dużych jednostkach zdarzyć się może, że jeden rejestr nie wystarczy i wówczas należy zadbać, aby właściwie oznakować każdy z rejestrów i aby nie doszło do nadania dwóm różnym dokumentom jednego znaku pisma. W systemie dziennikowym rejestruje się też pisma wychodzące i czasami rejestr pism wychodzących stanowi odrębne narzędzie, a w rejestrze tym wpisuje się m.in. liczbę porządkową, datę wysłania, nazwę odbiorcy, znak wysłanego pisma czy sposób wysłania, np. list, e-mail czy faks. W przypadku pism wychodzących otrzymują one znak dopiero w momencie wpisania go do rejestru. To oznacza, że komórka przygotowująca pismo wychodzące w miejscu na znak pisma pozostawia puste miejsce albo je wykropkowuje. Na pewno widzieliście takie pisma. Jakie są zalety systemu dziennikowego? Kontrola na poziomie pism. A wady? Brak znaku łączącego pisma dotyczące poszczególnych spraw. Każde wpisywane jest oddzielnie. System bezdziennikowy. Ten z kolei zakłada, że w jednostce organizacyjnej dokumentacja prowadzona jest w postaci akt sprawy. Oczywiście nie chodzi o sprawy sądowe, ale przykład jest dobry. System bezdziennikowy. System bezdziennikowy zakłada, że w jednostce organizacyjnej dokumentacja prowadzona jest w postaci akt sprawy. Oczywiście nie chodzi o sprawy sądowe, ale przykład jest dobry. Wszystkie dokumenty dotyczące jednej sprawy oznaczone są w tym samym znakiem pisma. W systemie bezdziennikowym podstawowymi narzędziami ewidencyjnymi są spisy spraw. Natomiast znak pisma nazywamy znakiem sprawy, bowiem używamy go do oznaczania nie jednego pisma, ale każdego pisma, które dotyczy tej właśnie sprawy. Merytoryczna przynależność do sprawy polega na przyporządkowaniu jej do właściwej grupy rzeczowej, klasy, jednolitego wykazu akt, rzeczowego wykazu akt JRWA.
Nie można zatem być w jednostce dokumentu, który nie posiadałby przynależności do właściwej klasy. Są oczywiście pewne odstępstwa od reguły, np. materiały reklamowe, zaproszenia kierowane do kierownictwa jednostki czy druki bezadresowe. Co ciekawe, również jeden dokument nie może być przypisany do dwóch różnych klas JRWA. Zaletą systemu jest niezmienność znaku sprawy dla każdego dokumentu wytwarzanego w jednostce organizacyjnej i łatwiejsze odnajdywanie pism ze względu na przynależność do danej klasy. Wadą brak oznaczeń dla poszczególnych dokumentów wchodzących w skład sprawy, co utrudnia kontrolę zawartości akt. System kancelaryjny mieszany jest połączeniem obu wcześniej omówionych dokumentów. Dzięki takiemu połączeniu w jednostce występuje zarówno rejestrowanie każdego pisma wpływającego do jednostki, wychodzącego z jednostki, a także rejestrowanie spraw. Każdy dokument zostaje w związku z tym oznaczony zarówno znakiem pisma, jak i znakiem sprawy. System ten stosowany jest w organach samorządu terytorialnego, związków międzygminnych, w organach zespolonej administracji rządowej w województwie. Widzicie zatem, że do wyboru mamy trzy systemy, ale tak naprawdę stosowany jest najczęściej system mieszany. Podobny jest do demokracji. Nie jest idealny, ale na razie nie wymyślono lepszego. Wybór i sam fakt stosowania systemu kancelaryjnego przez podmioty niepubliczne jest rozwiązaniem bardzo istotnym z punktu widzenia rozliczalności dokumentów spraw, które prowadzone są przez jednostkę. Można być pewnym, że dla zasady rozliczalności istotne jest właściwe zarządzanie dokumentami, które wytwarzane i przetwarzane są w jednostce. W mojej ocenie jednak każda średniej wielkości oraz większa jednostka, czy też małe spółki prawa handlowego, czy duże koncerny, czy spółki akcyjne powinny rozważyć wdrożenie systemu kancelaryjnego. Może w formie systemu elektronicznego zarządzania dokumentacją, których jest coraz więcej na rynku, a które przypominają system ERP, tak chętnie stosowany w zarządzaniu klientami. Jeżeli już zdecydujemy się na wdrożenie systemu kancelaryjno-archiwalnego, musimy pamiętać, jakie dokumenty wchodzą w jego skład. A są to instrukcja kancelaryjna, instrukcja archiwalna i jednolity rzeczowy wykaz akt. Brzmi obco, ale nie obawiajcie się. Pod pozorem dumnych haseł kryją się procedury, które są popularne i często stosowane bez znajomości ich nazw. Instrukcja kancelaryjna to zbiór procedur określających postępowanie z dokumentami od momentu ich wytworzenia do momentu przekazania do składnicy akt czy archiwum zakładowego. W szczególności chodzi o zasady rejestracji pism wchodzących, wychodzących, oznaczania pism, gromadzenia dokumentacji i jej porządkowania. JRWA, czyli jednolity wykaz rzeczowy, wykaz akt, to zgodnie z nazwą zbiór typów spraw wytwarzanych, gromadzonych w jednostce, według których klasyfikuje się każdy dokument i każdą sprawę. Pewnie pamiętacie, ale przypomnę, że klasyfikacja polega na przypisaniu właściwej klasy spraw, a kwalifikowanie na określeniu kategorii archiwalnej dokumentu. Budowa JRWA to podział sprawy na dziesiętne klasy. Pierwsza klasa oznaczona jest cyframi od 0 do 9, druga od 00 do 99 i tak dalej. Klasy są całkowicie niezależne od struktury organizacyjnej jednostki. Klasy od 0 do 3 odpowiadają dokumentacji powstającej w każdym rodzaju działalności i dotyczą spraw związanych z zarządzaniem, organizacją, sprawami kadrowymi, administrowaniem środkami rzeczowymi, finansami. Kolejne klasy od 4 do 9 to klasy specyficzne, które odpowiadają specyfice działalności danej jednostki i jej zadaniom. Instrukcja archiwalna określa sposób postępowania z dokumentacją, która po okresie przechowania w komórce, gdzie była wytwarzana, trafia do archiwum zakładowego czy składnicy akt. Instrukcja archiwalna określa w szczególności organizację, zadania archiwum, uprawnia osoby odpowiedzialne za nadzór nad archiwum, zasady przejmowania dokumentacji przez archiwum oraz udostępnienie dokumentacji registraturom oraz oczywiście ewidencjonowanie zasobu archiwum. Przykładowy normatyw kancelaryjny znajdziemy na stronie internetowej Naczelnej Dyrekcji Archiwów Państwowych. Zarówno wzorcową instrukcję kancelaryjną, archiwalną oraz jednolity wykaz akt. Warto z nich skorzystać. W przypadku, kiedy nie podlegamy pod przepisy ustawy archiwalnej, możemy swobodnie modyfikować klasy i kategorie archiwalne stosownie do swoich potrzeb. W przypadku jednak, kiedy reprezentujemy jednostkę stanowiącą organ państwowy, organ jednostki samorządu terytorialnego, który zobowiązany jest do wprowadzania normatywu kancelaryjnego, musimy pamiętać o obowiązku uzyskania pozytywnej opinii dyrektora właściwego miejscowego archiwum państwowego. Dopiero tak zatwierdzony normatyw może być uznany za zgodny z przepisami ustawy archiwalnej.
Zatwierdzenie przez dyrektora archiwum normatywów stosownie do artykułu 6 ust. 2, 2b ustawy archiwalnej zależy od grupy jednostki organizacyjnej. I tak, jednostki, dla których normatyw tworzy jednostka nadrzędna, np. Rada Ministrów dla organów gminy, związków międzygminnych, organów samorządu województwa czy urzędów marszałkowskich. Jednostki, dla których normatyw może tworzyć jednostka nadrzędna, np. gmina dla szkół, które nadzoruje, i jednostki, które muszą same wytworzyć normatyw, np. biblioteka gminna czy ośrodki pomocy społecznej. To na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że przybliżył się Wam choć trochę zasady funkcjonowania systemów kancelaryjnych oraz normatywów kancelaryjnych w świetle ustawy archiwalnej, która będzie nam towarzyszyć w każdym odcinku. Dziękuję za dzisiejsze spotkanie i do zobaczenia. Pozdrawiam.